W czasie rozmowy z Nikodemem Jezus wspomina o pewnym przykrym wydarzeniu z historii Izraela. Oto Bóg w reakcji na szemranie, na niesprawiedliwe oskarżanie go przez Hebrajczyków, że tak naprawdę to z niewoli egipskiej wyprowadził ich po to, by wygubić ich na pustyni, Bóg zsyła na Hebrajczyków węże jadowite. Hebrajczycy przyszli przestraszeni do Mojżesza, ponieważ wielu z nich z powodu tego pokąsania umarło. Prosili, aby Mojżesz wyprosił u Boga usunięcie tych węży. Ale Bóg nie usunął tych węży natychmiast, tak jak na pewno oczekiwali tego Hebrajczycy. Natomiast miał inny sposób, by ich wyratować. Otóż kazał zrobić z miedzi podobiznę węża i aby ten wąż był lepiej widziany, osadzić go na drzewcu. Każdy pokąsany Hebrajczyk miał spojrzeć na tego węża i wtedy pozostawał przy życiu. Nie wiem, czy znamy historię, co działo się dalej z tym wężem. Ten miedziany wąż przetrwał 700 lat. Stał się nawet obiektem kultu w Izraelu. W końcu król judzki, Hiskiasz, nakazał jego zniszczenie, o czym czytamy w drugiej Księdze Królewskiej, w rozdziale 18, wersecie 4. Król Hiskiasz zniósł świątynki na wyżynach, potrzaskał słupy i rozkruszył węża miedzianego, którego sporządził Mojżesz. Do tego czasu synowie izraelscy spalali mu kadzidło, nazywając go Nehusztanem. Historia o miedzianym wężu może dziwić, ponieważ Bóg nieco wcześniej, pod górą Synaj, w pierwszym przykazaniu dekalogu zabronił czynienia podobizny. Zabronił oddawania tym podobiznom ukłonów czci. W drugiej księdze Mojżeszowej, w 20 rozdziale, od drugiego wersetu czytamy. Jam jest Pan, Bóg Twój, który wyprowadził cię z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Nie będziesz miał innych bogów obok mnie. Nie czyń sobie podobizny rzeźbionej czegokolwiek, co jest na niebie w górze i na ziemi w dole i tego, co jest w wodzie pod ziemią.
Ale już w tej samej księdze, w rozdziale 25, w wersecie 18, Bóg nakazuje uczynić z drewna dwa cheruby i umieścić je na krawędziach wieka skrzyni przymierza. Pamiętamy nadal o podobiźnie miedzianej tego węża Nehusztana. I ktoś może odnieść wrażenie, że Bóg jest niekonsekwentny, bo nakazuje uczynić coś, co czynić sam zakazał. Wyjaśnienie może być to, że w przypadku tego pierwszego przykazania dekalogu istotą tego zakazu jest cel zakazu. Otóż chodziło o to, aby człowiek z dzieła ludzkich rąk czy z ludzkiej fantazji, wyobraźni nie uczynił sobie obiektu kultu. No bo to prowadzi wprost do bałwochwalstwa. Zresztą, czego dowodzi dalsza część tego przykazania. Nie będziesz się im kłaniał i nie będziesz im służył, gdyż ja, Pan, Bóg Twój, jestem Bogiem zazdrosnym. Historia węża miedzianego przecież daru od Boga. To, jak później traktowali go Hebrajczycy oraz co zrobił z nim król Hiskiasz, prowadzi mnie do pytania. Co jest ważniejsze? Dar czy ofiarodawca? A konkretniej, kto jest dla mnie ważniejszy? Dar od Boga czy sam Bóg? To jest pytanie o stan twojego i mojego serca przed Panem. Czy należysz do Pana? Czy cały należysz do Pana? Czy należną Bogu uwagę, czas i przestrzeń dzielisz z kimś lub czymś, co Bogiem nie jest? Oczywiście nie oznacza to, że mamy całe teraz swoje życie, całe 24 godziny poświęcić sprawom religijnym. W Księdze Kaznodziei Salomona, w trzecim rozdziale, od pierwszego wersetu czytamy, że wszystko ma swój czas i każda sprawa pod niebem ma swoją porę. Na wszystko jest czas. Ale jest też czas dla Pana. I tego czasu nie powinniśmy dzielić, poświęcać z kimkolwiek czy czymkolwiek innym. Miłości do Boga nie da się sprowadzić do pięknych, a nawet mądrych słów. Miłość Bogu i ludziom trzeba nieustannie udowadniać. I przecież my sami tego oczekujemy. Oczekujemy tego od innych ludzi, oczekujemy tego od Boga. A Bóg udowodnił swoją miłość do nas.
Ewangelia według świętego Jana, 3 rozdział, 16 werset, oznajmia. Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna nam, jednorodzonego. A więc pokazuje skalę Bożej miłości. Bóg nie tylko powiedział, że nas kocha, ale coś dla nas uczynił. Apostoł Paweł w liście do Rzymian w 5 rozdziale, 8 wersecie ujmuje to troszeczkę inaczej. Bóg zaś daje dowód swojej miłości ku nam przez to, że kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł. Wtedy, kiedy nas w ogóle Chrystus nie interesował albo przeszkadzał. Wtedy Chrystus umarł za nas. To pokazuje Jego wielką miłość. Dlaczego o tym mówię? Bo Biblia uczy nas, że nasz Bóg jest Bogiem zazdrosnym, ale dodam zazdrosnym o nas. Że Bogu chodzi nie o jakąś niezobowiązującą znajomość z nami, ale o twoją i moją jak najbardziej intymną relację z Nim. Dlatego też w Starym Testamencie relacje pomiędzy Bogiem a Jego ludem Izraelem zobrazowane są często jako małżeństwo, najbliższa więź. Czytamy o tym w księdze Ozeasza, Jeremiasza, Ezechiela. Także w Nowym Testamencie Kościół, lud Nowego Przymierza, jest nazwany małżonką, oblubienicą. Objawienie według świętego Jana, 21 rozdział, 9 werset. Ale to ma swoje skutki. Skoro tak jest, to niewierność wobec Boga, zarówno w Starym, jak i w Nowym Testamencie, traktowana jest jak duchowe cudzołóstwo, jak bałwochwalstwo także. Bóg nie tylko mówi, że nas kocha, Bóg nie tylko nam objawia, że chce, żebyśmy my Jego także kochali, ale pomaga nam i kształtuje naszą miłość, dopuszczając w naszym życiu do różnych prób, doświadczeń, po to, by wydobyć z nas to, co jest najlepsze, a nie jak w przypadku diabelskich pokus, to, co w nas najgorsze. To tak jak chodzimy, niektórzy z nas zapewne na siłownię, by kształtować swoje mięśnie, wzmacniać je. Tak też Bóg stwarza nam różne okoliczności, w którym i nasza wiara, i nasza miłość bywa doświadczana, wzmacniana. Apostoł Piotr pisze o tym w swoim pierwszym liście, w pierwszym rozdziale, 6 i 7 wersecie. Weselcie się z tego, mimo że teraz, na krótko, gdy trzeba, zasmuceni bywacie różnorodnymi doświadczeniami, ażeby wypróbowana wiara wasza, a przecież wiara i miłość chrześcijańska jest z sobą powiązana. Wiara chrześcijańska nie jest zestawem poglądów tylko, ale także relacją z Bogiem. I żeby ta wiara, miłość okazała się cenniejsza niż znikome złoto w ogniu wypróbowane.
Ponadto warto zwrócić uwagę, że nasze doświadczenia wiary i miłości nie służą tylko nam samym. Apostoł Paweł przypomina w liście do Rzymian w 14 rozdziale 7 wersecie, że nikt z nas nie żyje i nie umiera dla siebie. Tomasz Merton ujmuje to inaczej. Nikt z nas nie jest samotną wyspą, że to, co się dzieje w naszym życiu, że to, jakie decyzje podejmujemy, ma to wpływ także na innych ludzi. Chcemy wszyscy, że mówię o chrześcijanach, widzieć zwycięstwo Jezusa. Nie tylko w historii, w tym, co się wydarzyło, nie tylko w naturze, ale także chcemy widzieć to zwycięstwo w życiu innych ludzi. W tym, że na przykład ktoś podejmuje taką, a nie inną decyzję. A więc twoje i moje świadectwo wierności Bogu dla ludzi, którzy przeżywają chwilę zwątpienia, pokus, a każdy przeżywa takie chwile, są niczym kotwica, która pozwala utrzymać się we właściwym miejscu pomimo wzburzonego morza wokół. Takim przykładem doświadczenia miłości, wiary człowieka przez Boga jest Abraham. Abraham otrzymał od Boga obietnicę syna. Czekał na nią dość długo. Izaak urodził się, gdy Abraham miał około 100 lat. Więc kiedy się urodził, Abraham cieszył się, tak jak my się cieszymy, kiedy spełnia się to, na co czekaliśmy długie lata. Abraham cieszył się swoim synem i w takim radosnym momencie życia Bóg mówi do Abrahama: weź syna swego, jedynaka swego, Izaaka, którego miłujesz, i udaj się do kraju Moria i złóż go tam w ofierze całopalnej, czyli zabij go. Złóż go na jednej z gór, o której ci powiem. Domyślam się, że przez te 3 dni zbliżania się do tej góry, coraz bliżej tego miejsca, Abraham coraz częściej zadawał sobie to pytanie: kto jest dla mnie ważniejszy? Bóg czy Izaak, który od Boga został mi dany? Być może niektórzy stwierdziliby, że jest to niedorzeczne, aby Bóg domagał się od nas, abyśmy złożyli Mu coś w ofierze, co sam nam dał. Ale widać, Abraham poznał prawdę, którą Hiob wyraził po usłyszeniu tych tragicznych dla siebie wiadomości o zniszczeniu tego majątku, rozgrabieniu go, o zabiciu, śmierci swoich bliskich. I wypowiedział te słowa: Bóg dał, Bóg wziął. I jeszcze dodał: niech będzie błogosławione imię Jego.
Moi drodzy, czy wiemy, że nasze zdrowie, nasi bliscy, nasza praca, nasze powodzenie czy sukces to nie jest nasza własność, lecz to jest nam dane przez Boga tylko na jakiś czas. Dlatego nazywamy, że to są dobra doczesne, dane nam na jakiś czas, do czasu. Wszystko to należy i zależy od Boga. Abraham nie zawsze w swoim postępowaniu kierował się wiarą. Czasami zdarzało się to, że nie powiedział prawdy. Ale w tym przypadku zdał bardzo dobrze trudny dla siebie egzamin. Bóg przez anioła powstrzymał Abrahama przed złożeniem w ofierze Izaaka. Ale przecież Abraham w istocie złożył ofiarę przed Bogiem w sercu swoim ze swojego syna. On odpowiedział na to pytanie, kto jest ważniejszy, Bóg czy Izaak? Odpowiedział na to pytanie Bogu, sobie, swoim działaniem. Życie ludziom wierzącym nieraz przyniesie okoliczności, w których będziemy musieli odpowiadać na podobne pytania. Oczywiście nie będziemy składać ze swoich bliskich ofiar, ale może to być ofiara z relacji z bliską nam osobą. To mogą być nasze studia, może być to praca, może być to powodzenie, jakiś sukces. I to wcale nie oznacza, że to Bóg przyjdzie do nas i powie, złóż mi to w ofierze. Może być tak, że na przykład bliska osoba będzie chciała, żebyśmy my zdetronizowali Boga z pierwszego miejsca. A może nasi przełożeni w pracy powiedzą, no jeżeli chce pan awansować, czy pani, no to musi pani więcej czasu, czy pan poświęcić. To znaczy, że będziemy musieli ten czas dla Boga dać komuś, czemuś, co Bogiem nie jest. Czy chciałbyś, aby dar, który dałeś bliskiej osobie, stał się dla niej ważniejszy niż ty? A kiedy rozważamy temat wyboru pomiędzy darem a ofiarodawcą, to warto sobie przypomnieć słowa Jezusa zapisane w Ewangelii według świętego Mateusza w 10 rozdziale, 39 wersecie. Kto stara się zachować życie swoje, straci je. Jezus nie mówi tu tylko o długości naszego życia, że ono kiedyś się skończy, ale także o tym, co wypełnia nasze życie, co jest nam w naszym życiu dane, jak już wiemy, tylko do pewnego czasu. Wiele z tych dóbr będziemy musieli zostawić. Na ten lepszy świat, cóż weźmiemy z sobą? Myślę, że charakter. Im lepszy charakter, tym większy zysk w niebie i zysk dla nas.
Poprzednicy króla Hiskiasza, inni królowie, przymykali oko na kult miedzianego węża Nehusztana, chociaż wiedzieli, że tak nie powinno być, że jest to bałwochwalstwo. Być może ktoś z nich mówił, no przecież to sam Bóg nakazał uczynić tego węża. Przecież ten wąż był środkiem Bożego uzdrowienia. No, nasz prawodawca Mojżesz go uczynił. Więc dlaczego król Hiskiasz podjął decyzję, by go zniszczyć? Czy dlatego, że był złym królem? Biblia mówi, że to był bardzo dobry król. Otóż dlatego, ponieważ Hebrajczycy z tego Bożego daru uczynili sobie obiekt kultu. I król Hiskiasz, mając władzę i narzędzia do jej sprawowania, podjął decyzję. Nie będziemy czci należnej Bogu dzielić z tym, co Bogiem nie jest. A ty co mówisz? Niech więc ta historia będzie dla nas zachętą do pozbycia się ze swojego życia miedzianych węży. I jednocześnie niech będzie ostrzeżeniem przed myleniem środka łaski z jej źródłem. I takiego błogosławieństwa życzę wam. Pozdrawiam was, pastor Fryderyk.